Słuchajcie, taka historia. Trzeci raz podchodzę do tego tematu, do tego rozdziału. Rozdział zatytułowany jest Pełnia. Wczoraj dwa razy nagrałem film i dwa razy wyparował. Cuda się dzieją. Jakaś siła, jakaś moc stara się ingerować w to, co robię, no bo to nie jest przypadkowo, bo nic nie dzieje się przypadkowo, że nagrałem filmy i zniknęły. Cuda się dzieją. Czy wam takie sprawy się przytrafiają? Napiszcie w komentarzach, bo to jest zastanawiające. Komu zależy na tym, aby nie mówił na ten temat? Pełnia. Dzisiaj pełnia. Czym jest pełnia? Pełnia nie ma początku ani końca. W tym zawiera się wszystko. Jest w nas i my jesteśmy w nim, w niej. Taki obraz pełni bezkresnej, bez początku, bez końca, jest trudny do wyobrażenia. Jakby z tej perspektywy ziemskiej, ludzkiej, trudno jest sobie taką pełnię wyobrazić, ale można ją poczuć w sobie i być nią, odczuwać i nie zastanawiać się tak naprawdę nad tym, gdzie jest jej początek i koniec, i zamykać w ramy i nazywać. Ale tutaj, w tej rzeczywistości, wszystko jest ograniczone. Wszystko ma swój jakby początek i koniec. Rodzimy się i umieramy jako ludzie, jako ciała fizyczne, ale wiemy już, że jako duszę, energię, świadomość jesteśmy częścią właśnie tej pełni.
Bo nic z niczego się nie może narodzić i nic z niczego nie może się skończyć, więc to jest właśnie taka niesamowita informacja optymistyczna, mimo tego, że tutaj jest ciężko w tym kołchozie pracy na ziemi, to perspektywa jest niesamowita, aby stać się właśnie tą pełnią, w pełni. Uwolnić się od ciała, od fizyczności, od materii i taki jest cel właśnie uniwersalnej miłości, uniwersalnej wiedzy i cel tych spotkań. Teraz przeczytam wam ten rozdział. Może wczoraj źle zacząłem. Mówiłem o istotnych i nieistotnych sprawach. To zależy, jak na to spojrzeć. Ale dzisiaj całkiem inaczej zacząłem. Może się uda podzielić tym tematem z wami. Ja nazywam się Maciej Balcewicz. Jesteście na audycji Nina, tego w szkole ci nie powiedzą. Poczytanki. Jesteśmy na stronie 184. Powoli zbliżamy się do końca książki, ale jeszcze parę rozdziałów zostało, więc zaczynamy. Pełnia. Dla mnie pełnią jest to, co każda religia określa mianem Boga. Kiedy miałaś 5 lat, zapytałaś mnie, kim On jest. Odpowiedziałem wtedy, że wszystkim, a ty dodałaś, ale jak on wygląda? Odpowiedziałem, że może być kim tylko chcesz, może nawet wyglądać jak człowiek. Nasza wyobraźnia zależna jest od obciążeń duszy, która tworzy wyobrażenie Boga, nieba i piekła. Tu się zatrzymamy na chwilę, mała dygresja. Właśnie o tych obciążeniach duszy. Obciążeniach duszy, czyli oprogramowanie. Systemy właśnie przekonań, systemy wiary, wierzenia właśnie. Tym są obciążenia. Tak naprawdę obciążeniem jest oprogramowanie właśnie ogólnie mówiąc Matrixa, w którym jesteśmy. Tutaj rodząc się, wchodzimy już w zastany świat i niejako nieświadomie, tak? Bo nie pamiętamy o tym, kim jesteśmy, dlaczego tu jesteśmy.
Wgrywamy sobie, wgrywają nam takie właśnie oprogramowanie. Wymieniają nam to oprogramowanie takie dziecięce, w którym jesteśmy tacy spontaniczni i wrażliwi. Żyjemy w takim bajkowym świecie, można powiedzieć niebiańskim, a tu raptownie wchodzimy w ten świat i coś się nam narzuca. Zastajemy ten świat, zastajemy tutaj oprogramowanie, które musimy sobie przyswoić, by móc funkcjonować tu na zasadach, ichnych zasadach, bo to nie są nasze zasady. Ichne w tym sensie, że kogoś, jakichś innych istot, które stworzyły ten Matrix, właścicieli tego Matrixa. Nasza wyobraźnia zależna jest od obciążeń duszy, która tworzy wyobrażenie Boga, nieba i piekła. A to w nas jest niebo. Więc widzisz, córeczko, że w zależności od regionu, kultury, zwyczajów, smaków i kolorów ludzka obciążona świadomość rysuje bożków tendencyjnie i dla własnej wygody personifikuje Boga z samym sobą. No tak, my właśnie z niewiedzy tworzymy taką postać Boga infantylnego, upośledzonego, takiego, jakiego przynajmniej ja miałem taki obraz Boga, który był z wadami, bo miał cechy ludzkie. Sami wiecie, jaki Bóg jest przedstawiony w Starym Testamencie choćby, który gniewa się na ludzi, karze ich i wprowadza w poczucie strachu, lęku. Straszy się nas piekłem albo niebem i przez to stajemy się tacy malutcy przy nim. Jest to Bóg, który nazywany został Ojcem, który jest groźny i macha tym swoim paluszkiem i wytyka nam nasze błędy i grozi nam, że zostaniemy ukarani. I w tym poczuciu, przynajmniej ja tak miałem, Wzrastałem w tym lęku i niezrozumieniu. Właśnie jak to jest, że tak wszechmogący Bóg, miłosierny, tak karze dzieci i pozwala na to, abyśmy tak cierpieli, żeby było tu tyle bólu, niesprawiedliwości, wojen. I dlatego też ja właśnie w wyniku niezrozumienia, braku wiedzy, z braku prawdy, wzrastałem w tych dogmatach i nie rozumiałem ich. I dlatego odwróciłem się od tego Boga kościelnego, religijnego, który został mi przedstawiony podczas katechetycznych spotkań. Oddychamy nim, myjemy się, a po tak zwanej śmierci w cudzysłowie grzebiemy w nim ciała. Sama próba podjęcia zdefiniowania Boga jest wyrazem wielkiej ignorancji i pychy człowieka. Może dlatego właśnie, że próbowałem zdefiniować Boga, te filmy mi się dwa razy skasowały. Zobaczymy, czy ten mi się uda puścić w eter. Więc lepiej zostawmy go w spokoju, bo ilu nie użylibyśmy słów, by go zdefiniować, to i tak nam się to nie uda. Nie ma takich słowników, które mogłyby wyrazić jego moc. No to jest prawda. Nie pomogą tu nawet tajne archiwa Watykanu ukrywające miliony słów zakazanych. Tak jak ojciec Pio mawiał, że w Watykanie została wiedza zamknięta na klucz, że kapłani, księża sami z tego nie korzystają. Zamknęli na klucz tą wiedzę i jej nie ujawniają. Jakoś tak to było. Taki sens ogólnie jest, że ta wiedza na nasz temat została ukryta, sami wiecie. I został wykreowany właśnie taki Bóg na chmurce z brodą, adekwatny do poziomu rozwoju naszej świadomości, intelektu człowieka, zrobionego na wzór i podobieństwo niego, czyli mieliśmy przypominać jeden drugiego. A tu chodzi o podobieństwo ducha, wiecznej miłości, wiecznego życia, a nie kogoś, kto jest śmiertelnikiem. Ale tego wcześniej nie rozumiałem, tego w szkole mi nie powiedzieli. Rodzice mi też tego nie powiedzieli, bo sami żyli w nieświadomości. I tak z pokolenia na pokolenie taka wiedza została przekazywana, więc i nam też takie oprogramowanie zostało wgrane, ale teraz jest czas, aby to zmienić. I zachęcam Was do zmiany, do zmiany nastawienia do tej rzeczywistości, a będzie nam się lepiej żyło w tym kołchozie pracy. To jest właśnie uzdrowienie duszy, oczyszczenie tego balastu, tego obciążenia tak zwanego, czyli tego oprogramowania, to jest cała podświadomość. To, co nazywamy egoizmem, ego, pycha. Obrośliśmy to w to jako dusze czyste i teraz już wiemy, że jest inaczej i zrzucamy z siebie ten niepotrzebny balast, żeby poczuć tą lekkość i wolność i wrócić właśnie do pełni. Tego Wam życzę. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że mi się uda i posłuchacie tego, co Wam przekazuję. Dzielcie się wiedzą. Dziękuję za subskrypcję. Coraz więcej jest nas na tym kanale, mówiąc tak brzydko, bo tak mi się kojarzy ze ściekami kanału, ale tutaj innego rodzaju, tutaj płynie wiedza prawdziwa, czysta. Do usłyszenia.